Pojęciem solaryka w świecie astrologii określa się człowieka, w którego kosmogramie urodzeniowym znajdziemy liczne aspekty Słońca do innych planet oraz osi horoskopu. Z punktu widzenia losu jednostki najistotniejsze są aspekty Słońca do ascendentu, medium Coeli, Marsa, Jowisza, Księżyca, Merkurego oraz Wenus. Im więcej aspektów Słońca do wyżej wymienionych punktów oraz obiektów astrologicznych znajdziemy w danym kosmogramie urodzeniowym, tym silniejsze jest oddziaływanie Słońca na charakter i los urodzonego. Silnie postawione Słońce obdarza urodzonego dużą siłą życiową, aktywnością i twórczym, świadomym działaniem. Cechy te umożliwiają w życiu osiągnięcie samorealizacji i pełni zadowolenia. Sposób wykorzystania twórczej energii i sił życiowych Słońca realizuje się poprzez znak zodiaku, w którym umieszczone jest Słońce. Znak Słońca wskazuje kierunek rozwoju człowieka oraz wyrażanie jego twórczych możliwości. Emanacja silnie postawionego w kosmogramie Słońca przejawia się jako duża żywotność, siła, energia, opanowanie, wiara w siebie i duży wpływ na innych. Silni solarycy to zwykle osoby pełne entuzjazmu, zapału, a także wspaniałomyślne. Silny magnetyzm Słońca pomaga im wywierać wpływ na swoje otoczenie oraz stwarzać poczucie godności i autorytetu. Do pozytywnych solarnych cech często przesączają się także cechy negatywne, które wynikają zwykle z silnego egocentryzmu oraz dużego ego solaryków. Jest to widoczne szczególnie przy trudniejszych aspektach Słońca, takich jak kwadratury czy opozycje. Wówczas mogą pojawiać się takie cechy charakteru jak nieuzasadniona, przesadna duma, duża zarozumiałość i arogancja, uwielbianie siebie, silny egoizm, brak opanowania, nadmierne dążenie do sławy, władzy i przepychu. Negatywni solarycy mają często poczucie, że są kimś nieomylnym i lepszym od swojego otoczenia. Jeśli chodzi o zawodowe aspiracje urodzonego, szczególnie pozytywnie oddziałują aspekty Słońca z Jowiszem, Wenus oraz z Marsem. Przy aspektach Słońca z Jowiszem, pewność siebie i zdolności perswazyjne, symbolizowane przez Słońce, często wyrażają się w relacjach ze społeczeństwem, które symbolizuje Jowisz. Charakter urodzonego z aspektami Słońca do Jowisza zwykle jest ekstrawertyczny, aktywny społecznie, entuzjastyczny i ekspansywny, co bardzo ułatwia zajmowanie kierowniczych stanowisk w różnego rodzaju dużych instytucjach czy firmach, a także w biznesie. Podobnie pozytywnie oddziaływać będą także aspekty Słońca z Wenus, które często obdarzają harmonijnym i zrównoważonym charakterem, powszechną sympatią otoczenia, darem oczarowywania, zdolnościami dyplomatycznymi oraz pragnieniem wdrożenia w życie swoich społecznych ideałów. Cechy te również bardzo ułatwiają zdobycie społecznego uznania w ramach swojej grupy zawodowej. Osoby z aspektami Słońca z Wenus znajdziemy często w świecie polityki, dyplomacji czy administracji państwowej. Natomiast aspekty Słońca z Marsem wzmacniają energię, przedsiębiorczość oraz aktywność życiową urodzonego. Dzięki swojej aktywności i energii oraz licznym doświadczeniom życiowym, urodzony z aspektem Słońca z Marsem, zwykle potrafi sprawnie przeprowadzać różne zawodowe przedsięwzięcia i plany oraz realizować swoje ambicje.
W tym miejscu warto nadmienić, że osiągnięcie wysokiej pozycji społecznej w ramach swojej grupy zawodowej nie musi oznaczać rozsądnego gospodarowania zdobytymi pieniędzmi. Czasami aspekty Słońca z Marsem oraz Słońca z Jowiszem mogą wskazywać także na zbyt dużą impulsywność, podejmowanie niepotrzebnego ryzyka finansowego, nadmierną hojność czy podejmowanie szybkich i nieprzemyślanych decyzji finansowych. Więcej ciekawostek ze świata astrologii i nie tylko znajdą Państwo na stronie poradnia astrologiczna kropka p l.